Beyond Dwie Dusze to gra Quantic Dream podzielona na kilka segmentów z życia głównej bohaterki Jodie oraz towarzyszącemu jej duchowi Aidenowi. Domyślnie nie są one posegregowane chronologicznie, a według wizji artystycznej reżysera Davida Cage'a. A jego wizja była taka, żeby rozpierdolić wszystko byle jak. Rozgrywka opiera się głównie na wchodzenia naszym towarzyszem z zaświatów w interakcję z otoczeniem, podejmowaniu wyborów oraz wykonywanie sekwencji Quick Time Events. Mamy do czynienia tak naprawdę z dziewięciogodzinnym filmem interaktywnym. Może się wydawać, że przez zaburzoną chronologię nasze wybory nie będą miały wpływu na coś więcej niż dwie linijki w dialogach, ale to nieprawda, bo mają na aż trzy. Jako że gameplay jest znikomy, to czy gra przypadnie wam do gustu, zależy przede wszystkim od tego, czy spodoba wam się historia, która nie da się ukryć, jest lekko rozwleczona, ma trochę dziur fabularnych i zbacza chwilami dosyć dziwne tory. Produkcja nadrabia natomiast fenomenalną oprawą graficzną, która mimo tego, że gra wyszła pierwotnie w dwa tysiące trzynastym na P S trzy, robi wrażenie rozmachem i detalami do dziś, wyglądając wręcz jak gra z generacji do przodu. Na pewno pomogły w tym trochę te wielkie czarne pasy na pół ekranu. Na uwagę zasługuje bardzo dobra moim zdaniem ścieżka dźwiękowa oraz to, że gra otrzymała pełną polską lokalizację, co na dwa tysiące dwunasty nie było takie oczywiste. Mi się podobało, więc polecam serdecznie sprawdzić, choć nie jest to produkcja dla każdego.